Siemano, z tej strony Piter, witam was na live. Przepraszam, że bardzo dawno ani odcinka nie było, ani wszystkich rzeczy. Mój kolega mnie się zaprasza, więc tak. Dzisiaj specjalny odcinek. Podajecie po prostu, w jakim jesteście klubie. Albo po prostu dołączacie do mojego klubu. No i to no, gramy razem. A jak nie, to po prostu wpisujecie. Aha. Dobra, nieważne. Na chwilę się wyciszę, słuchajcie. Dobra, ja już jestem. No więc, o, mój kolega się tutaj przywitał. Takim... Dobra, po prostu gram sobie duosy, nie? Więc gotowi. A w ogóle obczajcie sobie mojego kolegi konto. siedemnaście tysięcy puszek. No i większy... E, oprócz Gale'a, e, Barleya i Nani wszystkie na dwudzieste, nie? Poczekajcie chwilę. E, Eluwina, ogarnąłem, że ktoś był na live'ie <laughs> i mam lajka. E, więc gram z moim kolegą, napiszcie, czy nie za głośno. Nie? Więc no. Nie wiem, czy mnie słychać, więc będę miał bliżej telefon siebie. Rzekomo. O kurde. Nie mogę tak. Dobra, sorry, nie mogę sprawdzić komentarza, bo jestem w rundce. A M tam jest. Okej. Została. O nie, Pam. Chyba leżę. Dwa lajki dostałem. No, szybko to leci. Nie zapomnijcie o sobie kolejku. Kurde, cztery komentarze.
Co ja zrobiłem? Co ja zrobiłem, ludzie?
Niestety ja tego nie widziałam. Kurde, mucha mi tutaj jakaś lata.
No, ja też.
Dobra, słuchajcie, musimy być bliżej, żeby my siebie słyszeli, słyszeliśmy. O kurde. Może to... Da się to zrobić, ale jak? Co mam robić?
Stawiasz odbijacz, robisz tak, wpadasz do nich i ich na...
Ale ja nie jestem Gale i giniesz. Nie? O, dwie osoby na live.
Nie.
Witam, witam. Nie zapomnijcie o lajku i subie. Mm. Jest po mnie, nie?
Musisz uciekać.
O nie.
Nie. Ale trzecie miejsce, czyli zero.
Dobra, ja zobaczę kto warto. Już trzynaście tysięcy pucharków. Włącz, wyłącz dźwięki z gry. E, dobra, wyłączę, wyłączę. Warto. Zasubskrybujesz e, kanał Bliss. Mm, już wyłączam. Mm. Dobra, więc gramy. O, w ogóle. E, słuchajcie, daj mojemu koledze otworzyć Big Boxa, dawaj.
Dobrze.
Otwiera Big Boxa i tutaj Leon, nie?
No to by był hit, no ale...
Kurde. No.
Ale słabo.
No.
Ej, zrób jakąś misję, co? Zrób jakąś misję.
Yy, dobra, dam, dam wam wybrać, jaką misję robimy. Okej, widzowie? Yy, więc...
Tutaj macie wszystkie misje.
Ej, a może czekaj.
No.
Ta z osiem bitem jest za pięćset. To się bardzo opłaca.
E, dziesięć razy osiem bitem. No to robimy dziesięć razy osiem bitem, co? E, słuchajcie, niestety byłem wyciszony i źle zrobiłem. O, kolejna mm, komentarze. Dwie osoby na live, trzy osoby na live. Dobra, słuchajcie, e, niestety nie będzie live z Fortnite'a. Dużo osób mnie o to prosiło, ale e, spokojnie mam Fortnite'a, żeby nie było, że jestem jakimś odmieńcem. Nie, że nie mam Fortnite'a. To było dziwne, nie, Łukasz?
No.
No, ogólnie mój nick możecie mi dodawać Piotrek dwa tysiące dziesięć.
Dobra, dronika puszczam. Puszczam dronika.
O kurde, Jackie.
Cyk!
O kurde, podjeżdżam Jackie. Jackie rozwalona.
Widzisz, jaka Nani jest mocna.
Ja rozwaliłem. Jeszcze Dynamike'a z piątku yy, jeszcze tam rozwaliłem. W ogóle ja bardzo dawno nie grałem w Brawla, nie?
To może zrobię jakiś taki powrót. Tak czasami zagraj.
Jak chcecie, jak chcecie powrót do Brawla, to i do, w ogóle do YouTube'a, nie?
Czasami...
To zostawcie dziesięć <laughs> tysięcy lajków. Przypomniało mi się, jak kiedyś ludzie na YouTubie byli fajni. A że ogólnie...
To co muszą zostawić?
No tak dziesięć lajków i będzie powrót.
Ale też z Brawla będzie powrót?
Ogólnie większość filmów wtedy będzie z Brawla, więc dawajcie lajki. Opat, no ciężko się steruje, przyznaj to.
<laughs> No jednego hita.
Rozwalił, nie? Dobra, z dwóch stron. Dobra, rozwalone. Ja tutaj patrzę.
Easy, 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 easy.
Y y
Dziękujemy za suba, Barto. Nie?
czekaj. Pan, pan Power Jumper? Poczekajcie na chwilę. Bo mi się skądś ten nick kojarzy. <laughs> Czy... Nie. Czekajcie. Paweł? Paweł? Czy to jesteś ty?
Hmm. Poczekajcie chwilę. Słuchajcie, dziesięć minut mi zostało.
Piotrek, dawaj gramy.
Dobra, gramy, ale... <sighs> Dobra, ale dajcie mi tego subaki, please. Zostało mi dziesięć głupie minut. Nie piszcie teraz, bo ja teraz nie mogę ogólnie sprawdzać w grze, nie? No i gościu coś napisał, no. No ekstra, no i teraz musisz czekać, aż ci odpowiem, no. Brawo, no.
Kurczę, jesteś no, taki fajny gościu. Mm.
Do mnie to jest?
Nie, do tego gościa, który napisał na czacie. Masz normalnie, masz minus dziesięć I Q, wiesz?
Ty, Tara się nie rusza. Dobra. Czekaj.
Mam to gdzieś.
Prosiłem, nie? Prosiłem.
O co?
No żeby nic nie pisali, nie?
No, a ci tu piszą i w ogóle.
Dobra.
O kurczę.
Nie możemy być razem. Bo tam jest Ems.
No, trzeba się oddalić jakoś. Nie, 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 nie!
Mm, jesteśmy w pupie. Jesteśmy zgubieni! Zostawcie lajka i suba.
O, trzynasta ranga na Nani, jestem prosem. Mm.
O, i cztery osoby. Cztery osoby.
Masz już jakiś achievement wykonany?
Mhm. Dobra, my lecimy dalej. Zostawić lajka i suba.
Kto nie zostawi, ten go spotka przez najbliższe dwa lata pech.
Nieprawda. O, no i co no? O, trzy lajki, dzięki. Ten, kto zostawił lajka. Jesteś naprawdę spoko. Coś śmiesz.
Nie, nic, nic.
No co, spoko jest, nie? Bo zostawił lajka.
No.
No. Więc lecimy. Subik lajka, nie? Napiszcie, co wolicie. Bo tutaj Doknes, czyli inaczej Paweł napisał, że woli mieć wyłączone dźwięki z gry.
I zostańcie, zostańcie do końca, bo chcę wam coś jeszcze powiedzieć.
Ale co wolicie? Dobra, podjeżdżam Piper.
Zostańcie do końca live'ika.
E, czyli jakoś jeszcze pięć minutek. Nie?
No.
Ogólnie będą o wiele dłuższe live'y, ale dzisiaj ogólnie to był wyjątek, naprawdę.
O nie, o nie, o nie!
O czternaście komentarzy.
Dzięki? Ej, o co chodzi? Dwa znaki zapytania, o co chodzi? Nie wiem.
Za co dziękuję?
No nie wiem właśnie.
Za lajka, że jesteś, że on jest spoko. Pewnie.
A,
A nie jest spoko, on jest spoko jak nie wiem co.
jesteś spoko jak poko.
No.
Sześć osób na live. E, lajki, sub. Nie?
Coś tam.
Najważniejsza rzecz.
W całym świecie.
No, normalnie. Jak coś to powtarzam, nick mój w Fortnite to jest Piter dwa tysiące dziesięć. Możecie dodawać.
O kurczę!
Głupi kamperzy. Nie?
No.
Like, sub. Znowu powtarzam. Ale wiecie, no. Ja już naprawdę prawie rok nagrywam, no i co ja mam z tych subów, no? Nic.
No. Ile masz subów? Bo już tylko tyle.
dwanaście. No. Więc no. Bardzo mało. Tylko ja bym podjechał to na piętnaście.
Cyk, cyk, cyk.
Szybko! Da się to jeszcze ugrać. Dobra, dajcie suba i lajka, to nam da na pewno siłę. Robimy to.
Tak. Robimy to.
Jeżeli to nam się uda, każdy musi zostawić.
O nie?
A jak nie, to wychodzi z live'a.
No.
Uwaga. Albo nie jest spoko ziołem. Podjeżdżam mnie, nie uda się. Nie zostawiliście suba i lajka.
Patrz, patrz, to się uda.
To przez to. Chociaż może, może zostawili. I co? Chyba zostawili.
Zostawili!
Nie.
Zostawili!
Nie zostawili.
Ja cię kręcę.
To my zrobiliśmy.
Co?
Eee, to my zrobiliśmy ekstra, nie?
Mm?
Aaaa.
Co sprawdź komentarze, bo może ktoś coś napisał.
Nie, nic, nie, nikt nic nie napisał. Dobra. Uwaga. trzy, dwa, jeden. Pokazuję kamerkę. trzy, dwa, jeden. Elowa. Daj Piter, ja, Elowa. Ja to zrobiłem. Ej, komentarz.
Jeżeli do, koń- jeżeli do końca wakacji wbijecie pięćdziesiąt...
O kurde. Ej, e, Elo Elbons, Elbons.
Wbijecie pięćdziesiąt...
Mam nadzieję, że tak się czyta twój e, e, nick. E, sub like, pamiętaj. E, po co wychodzi z Brawla?
Aha, to gram jeszcze, okej. Okay. Jeżeli do końca całego roku y, się uda wbić pięćdziesiąt subów, to mam dla was giveawaya.
Ej, to mój kolega Łukasz mówił. Ale dobra, niech będzie. Giveaway, ale jest ogólnie problem. E, dobra, gi... Dobra, sub like. Robimy tak.
Napiszcie teraz komentarz. Naprawdę to będzie dla was korzystne. Wchodzę na YouTube'a. Wiecie. Wchodzę w moją transmisję na żywo.
Do naszego teamu dołącza.
O nie. Wchodzę. Wchodzę w moją transmisję na żywo.
Do naszego teamu dołącza.
O nie. Wchodzę. I mamy jakiegoś typa. Nie wiem kto to. Albo jeszcze raz zalosujemy. I mamy jakiegoś typa. Mamy typa. Uwaga. Ustawię jako moderator. Pan Paweł Jumper! Brawo, dostałeś moderatora. Ustawię jako moderator. Pan Paweł Jumper! Brawo, dostałeś moderatora. Albo w sumie dobra. Ej, wyłącz to, bo przegłos. Albo w sumie dobra. Każdy dostaje. Dobra, słuchajcie, każdy teraz dostaje moda. Ustawię jako moderator. Za to naprawdę...
Teraz słuchajcie, każdy
Każdy teraz dostaje moda. To też dostaje. Ustawię jako moderator. Za to naprawdę... Ustawię jako moderator. Początki mojego kanału, nie? Ustawię jako moderator. Za to naprawdę... Ustawię jako moderator. Początki mojego kanału, nie? piętnaście subów. Ktoś mi dał suba. Dzięki, mordo. Początki mojego kanału, nie? piętnaście subów. Ktoś mi dał suba. Dzięki, mordo. Dobra, więc wchodzimy do Brawla.
Okej. Ja też wchodzę.
Za to naprawdę musi być sub i like. Uj, sześć jajków. No więc... No, naprawdę, mać...
Jeżeli chcecie wbić do drużyny, to macie tutaj kod.
Eluwa. O, możemy grać customy jak chcecie. Gramy customy? Dobra, gramy customy, słuchajcie. Mm, nie, kamerka znowu. Mm. Dobra, gramy customy, słuchajcie, więc ja opuszczam i gramy customy. Uwaga. Tutaj macie kodzik. Nie, znowu napisałam. Power Jumper akceptuje.
A może, a może to modera?
O! Słuchaj, Zabę, siemano, słuchaj, mordo. E, czy ty nadal nagrywasz na ety? Bo ja naprawdę dawno nie sprawdzałem. E, drapnęła ci na nich.
Dobra.
To koks, dobra. E, dołączaj, e, gramy customy jakieś.
Dobra, dajcie.
No nie, nie. Poczekamy.
E, tylko mam...
No, wbijajcie, wbijajcie.
Mm, dobra. Dobra, gramy top model, a Zeby dołączaj, Zeby dołączaj.
Y, jaka kategoria? Jaka kategoria?
O kurde, dawajcie kategorię.
Może żółty?
Nie, kategorię roboty. Roboty. Więc no, bierzcie, bierzcie. No, to będzie wszystki, szybki top model. Ja szybko e, biorę chyba najlepszą postać na top model, czyli mm, tą mm, Shelly.
Sorry?
Tak. I wszyscy gotowość.
Ale jakiego skina można wybrać?
Albo dobra, zmieniam kategorię, niech wam będzie. Na... O. Ma ktoś jakąś sugestię do jakiejś kategorii? Hmm?
Najbrzydszy może.
Dobra, słuchajcie, <laughs> najbrzydszy skin na świecie.
Mm.
Czy dam sugestię? Mm, może być nawet taki skin jak... Czyli dla mnie on jest brzydki. Do niej... Nie, on jest ładny nawet. Rozbójniczka Shelly na przykład, albo do Colta, nie? Ten. No wiem. Wiem, no dobra, nie wiem kto.
Dobra.
Dobra, po prostu zaczynamy. Paweł, gotowość.
Paweł, gotowość albo wywalenie.
Dobra, różowa. Niech będzie.
Różowa?
Yy, Zebę dzięki. Yy, albo dobra. Cały czas teraz spami. Co? Zielony czy różowy? Spamić. Różowy, zielony.
Ej, dobra, jest!
Różowy, zielony.
On dał już ready, daj. Daj ready. Daj, weź różowego skina. No.
Dobra, leci żurowy.
Dawaj.
Sorry, Paweł. Nie, ja biorę Shelly, bo ja oceniam.
Okej.
E, wybijamy wszystkie e, ten. E, słuchaj, e, Paweł Jumper to tak nie działa, że ty sobie napiszesz i to będzie jaka osoba. E, wybijamy wszystkie boty. Wybijamy. Ej, pomocy! Jestem nubem. Ciągle to powtarzam, jestem największym nubem.
Ej, y, spotkajmy się, Jumper, to wtedy y, Piotrek nas będzie oglądać i wtedy oceni.
No, tak, to będzie dobry pomysł. Sorry, że, że musicie oglądać takiego bota, bota jak ja.
Jumper, chodź na środek. Paweł Jumper miał Rico.
Miał Rico. Ale stop!
A ja Piper, ja Piper, ja Piper.
E, Paweł Jumper, ja nie wiem, czy ty, e, gościu, słyszałeś, że e, kategoria mm, zielony, e, nie, znaczy ten, różowy.
Różowy.
Słyszałeś? Gościu.
Nie byle jaki. A miał Rico ze skinem?
Co?
Miał Rico ze skinem?
Nie wiem.
Nie wiesz.
Dobra, y, to może...
Paweł. O, Lordzik dołącza. E, dobra, mm, Power Jumper, wyjdź. Ej, co jest? Ja e, wyrzuciłem e, tego? Lordzika?
Nie wiem, ja też go nie mam.
Lordzik, weź dołącz. Sorry, jak cię wyrzuciłem.
Ej, kategoria?
Zaakceptuj. E, Paweł Jumper, czy ty miałeś skina? Bo my nie widzieliśmy, czy ty miałeś skina. Możemy sobie zobaczyć na powtórce, nie?
Ej, no w sumie.
Mm, tylko... Mm.
O, jest powtórka, ja już mam powtórkę.
No, dobra.
Oglądamy powtórkę.
Oglądam u... O kurde, muszę wyciszyć.
A ja miałem różową Piper.
Paweł Jumper, przepraszam.
Ja miałem...
I przegrana. Bez skina. Łukasz, czyli inaczej zwany w, w Brawl Stars Spike, wygrywa, bo miał nawet chociaż skina
Różowego nawet. Różową Piper.
różowego, więc słuchaj, zaczynamy. Słuchaj, Zabety też słuchaj. E, i Łukasz. Zaczynamy. Po prostu kategoria mówię i nie musi być skin. Nie musi być skin.
Okej. To jaki?
Mm, mm. Lordzik, jesteś offline. Wywalić?
No, tak. Ej, ja napiszę kategorię.
No to bierz na przykład Ems, nie? Y, Słuchaj, kategoria y, Z B. Mm, jaka?
Ej, za Star Pointsy.
Żółty.
Nie, Star Pointsy. Albo dobra, żółty, żółty, żółty.
Żółty. Łukasz pisze teraz e, żółty. A właśnie, e, sorry, ja muszę na chwilę wyjść, wyjść, bo ja obiecałem, że przez cały ten dzień będę dawał każdemu, kto coś napisze moda. Tak, i Zebę, ja pamiętam, miałeś mi dać moda. Jakoś ja nie mam ciągle moda, wiesz.
Lordzik jest yy, teraz. No ale daj, dajcie ready.
Dobra, dobra. E, kategoria żółty.
Dajcie ready.
Każdy pamięta, nie? E, dobra, to żółty. Oczywiście jaki skin będzie się powtarzał, to albo postać, od razu eliminacja.
No, szybko.
E, czy może być Leon? Nie wiem.
Może być, oczywiście.
Znaczy, może, może być każda postać, to według mojego gustu, nie? Ogólnie. Znaczy, zależy, kto ma więcej żółtego, nie?
Paweł Jumper, daj ready, no.
Dobrze, więc zaczynamy. Wybijamy boty. Proszę, róbcie to za mnie, bo ja nie umiem.
Nie no, szybko na środek chodźcie.
Na środek.
Klonik leci.
Nie, dobra, dawajcie, rozwalamy wszystkie boty. Najpierw.
Nie no, ja już jestem na środku.
Twój bot, twój klon do mnie leciał. Dobra, rozwalam.
Power Jumper był Leonem i chyba był i tym skinem.
Saj Leon?
No, chyba tak. Ale nie jestem pewien.
A, a ty jest, masz skina?
No, do Leona.
To dobrze idźcie. Bo się powtarza. Ej! Gościu! To ty obserwujesz?
Nie.
No to ja nie wiem, kto to obserwuje.
Się wyjdziecie.
Dobra.
Okej, dobra.
Kto będzie trollował? Dobra.
Trzymajcie się, na razie, pa pa.
E, kto przeżył? Nikt nie przeżył. E, kategoria Star Pointsy.
Za Star Pointsy.
E, pa, m, sprawdź, jakiego miał skina Power Jumper.
Już, już, już.
Już e, analizujemy, jakiego skina miał Power Jumper.
Ale no, pewnie miał Sali Leona i przez właśnie takich ludzi inni... Aha, to nie jest.
O, ej.
Poczekajcie, poczekajcie.
Mm, Lordzik. Mm, za B.
Ej, za Star Pointsy! Skiny za Star Pointsy.
Dobra, e, sprawdź, jakiego, jakiego Lordzik miał skina.
No czekaj! Nie ma jeszcze możliwości powtórki. Za chwilę będzie.
E, Lordzik, napisz, jakiego miałeś skina. Jakiego Lordzik miałeś skina?
Bierzcie skiny za Star Pointsy i dajcie ready, Jezu.
Skiny za Star Pointsy. Skiny za Star Pointsy. I subik. <laughs> Standardowo. Dobra.
Moim zdaniem...
Dobra, mówiłem coś, nie? E, dawajcie.
Jest powtórka! Jest, po...
Dobra.
Ej, jest powtórka!
Sprawdzamy, sprawdzamy, sprawdzamy. Rol... Lordzik. My musimy sprawdzić, jakiego miałeś skina. Lordzik, szukaj.
Paweł Jumper miał zwykłego Leona!
Power Jumper przegrywa na razie. Sprawdź.
Lordzik z normalną Jessie!
Ale ona jest żółta.
Ej, czyli, czyli ja wygrałem. Ale... No ale...
Mm, no to robimy tak. Słuchaj, e, teraz e, przepraszam cię, że Paweł Jumper e, wyrzucam cię, ale zaraz e, znowu będziesz mógł zagrać, ale teraz Paweł Jumper i, znaczy Lordzik i Spike będą się bili.
Kurczu. Będziemy się bili.
Tak. Będziecie się bili. Więc dajcie, możecie skina jakiego chcecie wziąć.
Oral Flame.
No nie. Słuchajcie, to jest